Okej, jest to dalsza część naszych przygód z tym człowieczkiem. Bieremy amunicję, tutaj technologię E99 i troszkę się zgubiłem, bo tak się... O, tego nie widziałem. Przegapiłbym taką technologię wielką. Czekajcie. Okej, już myślałem, że nie mogę wziąć. Wziąć! Pamiętacie, wziąć. Nie wiem, którędy mam iść. Troszkę się pogubiłem. O, już myślałem, że nic nie będzie. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie będzie. Mówię wam. Mówię wam, że tutaj nic nie będzie. Halo? Tam byłem? Nie byłem tam. Tutaj jest nasza stołówka. Jakaś. I tej skrzyneczki nie otworzyłem naszymi kochanymi amunicjami. Coś tu skrzypiało. Mam nadzieję, że to jakieś... What? Pasztet polski. Pasztet. Nie. No kurczę, naprawdę. O jak mnie zjechał. Jak mnie zjechał. Dobry. Szprytny. Ale ja będę jeszcze bardziej szprytny i cię ominę. Nie chcę mi się na ciebie amunicji tracić, niestety. Co tu? Ło, jakie piękne rysunki. Co tu? Czy ty się dobijałeś? Nie. O, jakieś... O, te mutanty tutaj. Co zaraz mnie dobiegną. A może nie. A może nie. Jakieś piękne rysunki. O, Darth Vader. Czujecie to? Kolejne biurko. Ja spodziewałem się jakichś tutaj sensowniejszych, może dla mnie przygód. O, kolejne dzieci. Dawaj, dawaj. No dobra. Ale ładna pani. Przypomina mi moją nauczycielkę od matematyki. To chyba jakieś dzieci z zerówki to rysowały. Tutaj co? No tu już troszkę. O, jakiś nianka oczywiście. Nie no to... Ja nie mogę. A to były normalne dzieci. Nie wiem co po tym wybuchu się tutaj działo. Mam nadzieję, że to po tym wybuchu, a nie po tych super wampirach ultra. Patrzcie, nie mogę wywalić krzesła. No nie będę tutaj pięć o kolejne jakieś nagranie. Co tu zobaczymy? Nic. Nicht. Idziemy na górę. Śmierdzi tu. O, fu. O. O. Jezus Maria, zatkam nos. Nie mogę zatkać nos, bo trzymam oczywiście pistolet. Dobra. Czy mój oddech? Nie mogę oddychać. Nie mogę. Ja.
Już tutaj nie śmierdzi. O, tutaj dopiero zapis był, okej. Okay. Teraz muszę szybko oddychać. Nie! Najlepsze jest to, walą w drzwi, a nikt nie... What the hell? What to? Co to, same książki wypadają? Czy mi się wydaje? O, nie. Mi się... Pa, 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 pa. My się nie widzieliśmy wcale. Jezu, naprawdę ludzie mieszkali w takich rzeczach? Ale masz brzydką głowę. Czy czasami nie będzie ten stwór? No chyba ten będzie rzucał tutaj książkami, tak? Nie! Przyszedł tutaj. O, jak go pięknie zabiłem. Dobre to było, dobre. Nie powiem, że nie. Nie mogę tam przejść. Nie mogę przejść. Uuu, była tu klamka? Była. Już myślałem, że tak niewidzialną klamką otworzyłeś, chociaż nawet, że... Shit, można tu zamykać drzwi? Nie można tu zamykać drzwi. Fa. Nie. Proszę cię, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Kurczę. Ach, mogę sobie apteczkę użyć. I od takiego momentu będę się musiał z nimi od nowa użerać. A, okej. A, to nie jest tak dawno znowuż. Leży ten już. Okej, tego się nie bałem. Ten rzucał się książkami. Szybko sobie pójdziemy. On chyba mnie widzi, on chyba mnie słyszał. Tak obstawiam. Czekajcie, tutaj będzie ten. Tu będzie ten gówniak, ale będę musiał go zbić. Fuck, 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 fuck. O, nie wiem, jak go zabiłem. Nie wiem dokładnie, czym go zabiłem. Uwagajcie. Uważajcie. Trzeba będzie jakoś szybko uciec. Nie można tych drzwi zamykać, szkoda. O, patrzcie się tu! Karabin szturmowy używany przez jednostki Związku Radzieckiego. Nazwę można przetłumaczyć jako wskazujące do zabicia. Broni stanowi idealnie połączenie siły ognia, zasięgu i czegoś tam. Nie będę wam spoilerował. Dowiecie się tego z doświadczenia. Ej, z której ty strony kopałeś? A ty to z tej. O, tego pragnąłem. Czy mogę cię tak wiesz? Nie mogę cię.
Okej, już wiem, że mam tędy iść. To jesteś ty, co rzucałeś książkami. Po headzie, po headzie. Okej. Pamiętacie, najlepiej po chodzie ich walić. O kurczę, jaki ze mnie wandal. Krzesła wywalam. Jakichś nauczycieli. Co to jest? O, jakaś duża paka. O, marzenia, słuchajcie. Tego jeszcze nie było. O, apteczka, mam już 4. Mam już 4. I co tutaj teraz? Gdzie, gdzie, gdzie? Będę musiał przykucnąć. O, kolejna amunicja do naszej broni. Co? Jezu, myślałem, że jakiś do mnie będzie strzelał. A to nie był... I co teraz? Co? Nie słychać cię. Czego cię nie słychać? Czego? Ja cię nie słyszę. Nie słyszę, co on mówi. O, ładne pole. Ładne pole. O, teraz się odzywa. Kurde. A może za mnie strzelać. Ja będę tutaj miał więcej amunicji. No, już.
Cholera! Dobrze cię znowu widzieć, Renko.
Czekajcie, ja sobie może dźwięki gry przybliżę, żeby... Przyciszę, żeby... O nie. Głośność dźwięków muzyki. Dźwięków czy muzyki? Dźwięków może. Tak sobie przyciszę. Albo mocniej jeszcze. O.
Gdyby nie ty, pewnie byłoby po mnie. Chodźmy stąd. Wczoraj mieliśmy się spotkać z zespołem ratowniczym.
No to chodźcie spotkać. No nikogo nie ma, już nie przesadzaj, już by wyskoczyli na nas. Może jakieś kampery. Chodź szybciej, koleżko. Ło, to mi się podoba. Nie o to chodziło. Widzicie to? Patrzcie. Co to, tornado? Czy co to? Ło, jaka burza. Mam nadzieję, że mnie to nie zabije. Okej, dobra. Szkoda, że mogę skakać. Ja coś tam widzę. Kolejne nagranie. Steampunk. Co by tu? O, dobra. O, kolejny film. Już trzeci by był.
Trzymajmy się planu. Chodźmy do wieży radiowej. Może uda się tam zdobyć jakiś sprzęt.
Udaj się do wieży radiowej.
Jak to możliwe, że wywiad tak się pomylił? To miejsce wcale nie jest opuszczone.
No, przez mój drugi zepsuty głośnik.
Coś tu nie gra. Powinniśmy słyszeć komunikaty nadawane przez Tytana 1.
Tak? Nie wiedziałem.
Ruszajmy.
Ruszajmy, okej, dobra. Idziemy, spoko. Naciśnij nieprzypisane, aby
Mundur różni się nieco od standardu, który widziałem, ale to na pewno rosyjski żołnierz. Nie mam wątpliwości. Umarł stosunkowo niedawno.
What?
Weź tę strzelbę i ruszajmy dalej.
Okej. Moja broń! Czekaj, zamienię sobie za tego pistolecika. Nie mogę? Gdzie jest mój pistolecik? A to nie ta broń. Ło, ta strzelba z automatycznym podajnikiem amunicji sprawdza się świetnie podczas walki w bliskim zasięgu. Zadają bardzo duże obrażenia. No to super, zobaczymy je w taktyce. Raczej w praktyce. Żyjesz, koleżko?
Co do cholery!
Co do cholery, właśnie, co to w ogóle, chłopie, co to za nas wyskakują tutaj? Co to ma być?
Szybko! Pomóż mi z tą szafką!
Okej, już pomagam. O, nie dam rady, nie ćwiczyłem dziś na siłowni. No nie dam rady, nie ćwiczyłem na siłowni, no. Sam sobie poradzę. Dzisiaj poćwiczę, okej? Dzisiaj sobie poćwiczę. Bo już 4 dni nie ćwiczyłem, więc...
Otwórz drzwi i osłaniaj mnie!
Czego nie ja?
Do mnie!
Ło, slow motion. Dobra.
Czysto!
Brudno! Brudno jest. Dobra, słyszę ich.
Remko, osłaniaj prawą stronę! Ja zajmę się lewą!
A! Czy mi się wydaje, czy ja mam bronić tą gorszą stronę? Bo tutaj chodzą gorsze mopsy. Hej, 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 no bez przesady. Panuj się.
Szybko! Ruszaj się!
Fuck. Dobra, już nie musimy tutaj skakać. Jaki wjazd na chatę! Czy broń, chciałem sobie broń zmienić. Aż tu, aż tu. Dobra, już mogę zmienić broń. Coś mi się wydaje, bo dawno tych stimpaków nie brałem. Okej. Przeładowuj. Co to? Co to? Gdzie to? Więcej was miatka nie miała. Dobra. Nic tu nie widzę. Nic tu nie widzę. Ło, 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 zaskoczeni, nie widziałem cię wcale. Ja serio go nie widziałem. Trzecie ściszę. Co ty kury, co to za pistolet? Gdzie ty w ogóle jesteś? A, tutaj. Co tutaj było?
Nie! Ja. Ale czy ja mogę z tym kolegą chociaż... Fuck, nie, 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 Remko, Remko! Remko! Żyję! Jaka pogoda na górze? A, chciałem złapać. Dobra. A, ty też dzisiaj chyba na siłowni nie ćwiczyłeś, koleżko. Koleżki. Okej. To jest jakiś tunel. Cholera, zamknięty.
Cholera, zamknięte. Ja tu zaczekam, a ty spróbuj otworzyć drzwi.
Ty! Powiedziałem, to co on? Dobra, spoko. To ja tutaj robię rzut na matę. O, spadłem gdzieś. Spadłem gdzieś. Gdzie po drabinie. Dobra, już nie musi tak...
Idź, Remko!
Ha, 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 ha.
Drzwi! Ja tu zaczekam.
Dobra, dobra. Tylko mi tu jakiś wjazd na chatę zrobili. Mam broń. Ło, no teraz to już wiem, że nie stoisz i nie nudzisz się tam. Okej, dobra. Ja ten odcinek muszę już kończyć. No to do zobaczenia do kolejnego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, to zachęcam do dalszego oglądania, ponieważ tak, ta gra jest bardzo ciekawa.
Tam jest wieża radiowa. Skontaktujmy się z Cyganem 1 i wynośmy się z tego przeklętego miejsca.
Dziękuję, że mi dałeś dojść do słowa. Ej, no kurde. Dobra, to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.